Ośrodek znajduje się w centrum miasta. Nie tracisz czasu na skomplikowany dojazd do ośrodka. Gwarantujemy Ci pomoc w skompletowaniu dokumentów, byś mógł wyrobić profil kandydata na kierowcę. Przeprowadzamy zajęcia teoretyczne stacjonarnie i e-learningowo. Posiadamy nowoczesną klimatyzowaną salę wykładową. Uczysz się jeździć na pojazdach identycznych jak na egzaminie. Posiadamy więcej niż jeden pojazd. Przeprowadzamy zajęcia z pierwszej pomocy. Zajęcia prowadzone są z wykwalifikowanym ratownikiem medycznym. Posiadamy liczną, doświadczoną kadrę, gdzie zawsze możesz sobie wybrać wymarzonego instruktora według swoich preferencji. Posiadamy pełnowymiarowy plac manewrowy. Gwarantujemy Ci możliwość wjazdu na plac manewrowy Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego i poćwiczenia sobie z instruktorem tych łuków, na których zaraz będziesz na egzaminie państwowym. Otrzymujesz od nas na własność materiały dydaktyczne, najlepszy na rynku podręcznik wraz z aktualną bazą pytań, która występuje na egzaminie państwowym. Przeprowadzamy egzaminy wewnętrzne. Posiadamy stronę internetową, na której w transparentny sposób podane są informacje o kursach, licznych promocjach oraz znajdziesz bazę filmów instruktażowych, które pomogą Ci w zrozumieniu, przypomnieniu informacji przed każdą jazdą i egzaminem. Nie zapomnij zasięgnąć opinii znajomych, rówieśników, a także sprawdzić opinie w internecie, jak dany ośrodek jest postrzegany przez innych. Więcej informacji uzyskasz pod numerem lub wbijając na stronę internetową.